Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A my dziś, szanowni państwo, mówimy o tym, że Jarosław Kaczyński odleciał na kolejnej miesięcznicy, szanowni państwo, czyli takim zlocie, na który zresztą nikt już z Jarosławem nie chce przychodzić, że musi tam wydawać jakieś specjalne okulniki przymuszające wszystkich posłów do tego, żeby chodzili razem z nim na tą, no, pułkownik Wroński postuluje, żeby go po prostu zostawić tam i nie przychodzić, żeby nikt tam nie przychodził, żadnych kamer nie było, to i mu się to znudzi, jak tam będzie tylko i wyłącznie Republika, że bez żadnej reakcji to po prostu uschnie. Natomiast, co jest śmieszne, Kaczyński zaczyna tam gadać o tym, jak to jest prorosyjski rząd Tuska po prostu dopuścił do akt szpiega rosyjskiego Pawła Rubcowa. Po pierwsze, szanowni państwo, za rządów Kaczyńskiego do tych akt dopuszczano Rubcowa znacznie <laughs> częściej niż za rządów Tuska. To oczywiście nie ma znaczenia, dlatego że te akta były po prostu tak odpowiednio spreparowane, żeby mógł sobie je czytać i prawem każdego człowieka, który ma zarzuty, jest to, że te akta ma prawo przeczytać. I tutaj po prostu próby kręcenia z tego jakiejś inby jest po prostu są absurdalne i śmieszne. Natomiast Tomku, no przyznasz, że facet, który chodził na randki z szkolonym oficerem K G B Anatolijem Wasinem w przełomowym okresie dla Polski, on sam, Jarosław Kaczyński, trochę się pogrąża, bo wychodzi publicznie i mówi, że to był ktoś więcej niż agent K G B, insynuując, że on pełnił tu jakieś jeszcze większe misje polityczne, co jeszcze bardziej pogrąża go. Jego linia obrony, że spotykał się za wiedzą i zgodą ówczesnego szefa M S W Andrzeja Milczanowskiego, no nie przeszła próby, dlatego że Milczanowski zanim zmarł, to zdążył jeszcze <laughs> zaprzeczyć i powiedzieć, że Kaczyński po prostu zwyczajnie kłamie i konfabuluje, że z takich, że gdyby tak było, to z takich spotkań zostałaby dokumentacja papierowa w służbach, a uwaga, została, tylko że nie taka, jaką by chciał pan Jarosław Kaczyński. Przypominamy tym, którzy nas oglądają, że dokumentacja spotkań Jarosława Kaczyńskiego, w tym zdjęciowa, z Anatolijem Wasinem, jest w agencji wywiadu, szanowni państwo. I to jest pomiędzy agencją wywiadu a I P N-em i my mamy prośbę, żeby to odtajnić. No, no, no Tomku, no będzie nam się lepiej żyło, co?
Jest, szanowni Państwo, no, ja Cały czas, wiecie, wiecie Państwo, zachowuje się jak, nie wiem, jak, jak dziecko, jak naiwny człowiek. Ja nie rozumiem, że nie potrafi ktoś porównać tego i Kaczyński teraz wychodzi na tej, na tej miesiączce smoleńskiej i mówi o szpiegu, po pierwsze, którego nie złapały polskie służby i to za jego czasów, kiedy, kiedy on był jeszcze tym, jak on mówi, wiceprezydentem do spraw bezpieczeństwa, który rzeczywiście w jakiś sposób był tutaj usytuowany do infiltrowania dziennikarzy, różnych, różnych, różnych ludzi, którzy mieli możliwość dostępu do informacji, do mediów. To prawda. Tylko porównajcie Państwo tego człowieka, który był partnerem jednej z dziennikarek, który był zalegendowany, dobrze zalegendowany jako dziennikarz hiszpański. Przecież nikt z naszych służb nie wiedział o tym, że to nie jest dziennikarz hiszpański, dopóki wywiad brytyjski nie przekazał nam informacji. No, szanowni Państwo, i czyli rozumiem, że ci dziennikarze nie zorientowali się i spotykali się w tym czasie z tym człowiekiem, prawda? Ja nie wiem, jak jego partnerka, czy tak, czy nie, bo ona, ona ma zarzuty. Sąd jej nie zamknął w każdym razie, sąd jej nie zamknął. To pomyślcie, a Kaczyński wychodzi i mówi, że on wiedział, że był ktoś więcej niż agent K G B. On spotykał się z nim przez pół roku i te spotkania najpierw były takie w miejscach publicznych, a później zaczęli się umawiać w jakichś takich warunkach, no trzeba być intymnych, prawda? Nie wiem po co, czyli cały czas dyskutowali, on mu tam przekazywał jakąś wiedzę sztywnym łączem, w jaki sposób ma się odbyć wizyta Lecha Wałęsy w Moskwie. Przecież Lech Wałęsa miał swój kontakt w tamtym czasie z Jelcynem, z Borysem Jelcynem i, i czy, czy ewentualnie wcześniej jeszcze, jeszcze z Gorbaczowem, to, no, to naprawdę Kaczyński do tego nie był potrzebny. Rozumiecie Państwo, i ten, ten kanał, o którym mówimy, nikt nie mówi o tym, kto to był Wasin. Wasin był to naprawdę bardzo ważny funkcjonariusz służb specjalnych rosyjskich. Tylko wiecie, czym on się zajmował? On się zajmował typowaniem takich ludzi, którzy później będą mogli w tych, po tych transformacjach ustrojowych w, w tych państwach, które już były kiedyś w orbicie Związku Radzieckiego, Będzie tam mógł plasować agentów, którzy pójdą, dotrą no, do najwyższych stanowisk. To, to, było jego, to, to była jego specjalizacja, rozumiem Państwo? I tutaj dobrze trafił z Kaczyńskim. Dobrze trafił z Kaczyńskim. Ja abstrahuję tutaj już od tej kwestii związanej z orientacją seksualną Kaczyńskiego, chociaż ciężko o tym mówić bez właśnie bez, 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 bez tego wątku, bo w służbach specjalnych, tak jak Państwu mówię, jest, jest taka zasada, korek, worek i rozporek. Tutaj Kaczyński był werbowany na rozporek, rozumiemy, szanowni Państwo? Kaczyński był werbowany na rozporek, tu, a później by doszedł do tego worek, bo używek nie było, czyli korek i, i, i wódki. No, znaczy, no w trakcie tak, ale to, to, to nie, nie, nie kluczowa, nie kluczowa, nie kluczowa sprawa, bo teraz ten e, korek odpowiada, powiedzmy, nawet wynagrodzeniu, bo służby czasami płacą w narkotykach też, tak, bo to jest, to jest, wiecie Państwo, trudno określić, skąd ktoś otrzymał e, to, co może spieniężyć albo co jest mu potrzebne. Płacą e, seksem, czyli znaczy, że pozwalają niektórym ludziom spełniać takie zachcianki, czy jakieś tak, takie, takie marzenia, gdzie indziej by nie spełnili. To, to służby tak robią, służby tak funkcjonują, bo od czasu, kiedy było szereg wielkich wpadek rosyjskich agentów, między innymi słynnego Aldricha Amesa, czy, czy agentów powerbowanych przez nasz wywiad, pana generała Zacharskiego, tam okazało się, że ci ludzie nie potrafili się wytłumaczyć z pieniędzy. Po prostu z pieniędzy. Próbowano płacić brylantami, próbowano płacić, płacić w taki sposób albo dozować te pieniądze, ale jak dozowali te pieniądze, to ci ludzie nie byli tak skłonni do, do przekazywania informacji. Także w rachubę wchodziły również inne rzeczy. I Kaczyński wychodzi teraz na tą miesiączkę smoleńską i on mówi, mówi o tym szpiegu, który się wszedł w rolę hiszpańskiego dziennikarza. To, to jest niebywałe. Za chwilę przyjdzie i będzie krzyczał, będzie krzyczał, że trzeba walczyć z L G B T. No, on znowu wraca do tego, szanowni państwo. No, no, wszystkie inne tematy w tej chwili teraz, ale Kaczyński wysuwa na agendę perfidnie rzeczy, które go najbardziej bolą. Przecież trzeba mu to od razu pokazywać. To jest, to jest metoda służb specjalnych. Pamiętacie, to jest zmiana kontekstu. To jest zmiana kontekstu. To jest, to jest rzeczywiście niezwykle istotne. To on nagle ma atakować. On ma atakować ludzi, którzy nie wiedzieli, dopiero Brytyjczycy powiedzieli, że to jest agent. U nas nikt o tym nie wiedział. Rozumiecie Państwo? Żadne służby nie wiedziały. On, który, który postawił na czele komisji, komisja ruska do ścigania Tuska, człowieka, czyli pana Cenckiewicza, który nie miał, nie miał szczęścia, pan profesor, i wokół niego, no, okazuje się, że byli e, No nielegałowie, znaczy byli ludzie, którzy, byli ludzie, którzy, którzy pomagali rosyjskiemu, rosyjskiemu wywiadowi plasować nielegałów. Sprawa się odbija na całym świecie. To, to, to jest, to jest coś niebywałego. Ma Macierewicza, który zepsuł tyle naszych działań w, w obronności. Zobaczcie Państwo, jest dzisiaj naprawdę wstrząsający materiał pani Rzemły i pana Wyrwała, w jaki sposób została uwalona w Polsce produkcja amunicji. Pamiętajcie, ta fabryka, która miała produkować w Nitrochemie, pozwoliłaby na początku produkować sześć tysięcy amunicji rocznie. I teraz Polska produkuje sześć tysięcy amunicji rocznie. To było dodatkowo. Wiecie Państwo, ile jest wystrzeliwane dziennie amunicji sto pięćdziesiąt dwa? To jest taki odpowiednik e, amunicji sto pięćdziesiąt pięć. E, Rosji, Rosjanie wystrzeliwują dziesięć tysięcy dziennie. A my mamy rocznie sześć tysięcy. Przykro jest powiedzieć, bo mówią, że nasze magazyny wieją pustką. I Kaczyński po tym wszystkim, on wychodzi, otwiera buzię i zarzuca wszystkim, że agent tutaj hulał. Agent, który hulał za czasów jego służby. Tam, gdzie na czele służb on postawił alkoholika. Postawił alkoholika i człowieka, który, którego najbardziej interesowało podsłuchiwanie, szczególnie w nocy. I przychodzenie na bieżąco, na, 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 na gorąco, online. Przy, I przychodził do, do, do niego, to co mm, potwierdzał to agent Tomek, co mówiliśmy wcześniej, że przychodził do niego ze swojego rodzaju takim pudelkiem, ja przepraszam bardzo, ale tak to przychodził do, do niego z takimi informacjami, które nie mają wpływu na bezpieczeństwo państwa. Jego interesowały ploty, e, intymne życie tych ludzi, których on e, chciał podsłuchiwać. I ten człowiek teraz wychodzi, ma czelność, wychodzi i, i mówi o tym, jak oni łapali szpiegów. No. Facet, który mm, przepieprzył tyle pieniędzy, pozwolił Macierewiczowi rozwalić drugi, drugi samolot, który no, w jakimś stopniu byłby niezwykle ważnym, ważnym dowodem. Facet, który przez tyle lat nas oszukiwał, który ciągnął pieniądze na komisję smoleńską. Ja, ja mogę wymieniać, bo państwo to, państwo to pamiętacie. Facet, który trzyma jego, jego za mm, słabiznę teczką buź, w której są udokumentowane jego spotkania z kapitanem Piotrem Polaszczykiem, czyli z byłym e, oficerem W S I, kiedy spotykali się na W hotelu, w hotelu Wojskowej Akademii Technicznej. Szanowni Państwo, ten człowiek wychodzi i on zarzuca innym, że nie wiedzieli, że był świetnie wyszkolony, zakamuflowany rosyjski agent, którego nie złapały nasze służby, jego służby, jego fachowca od spraw dotyczących bezpieczeństwa. Ja, ja, ja nie wiem już, ja przepraszam, że, że staje się jakiś, nie wiem, może jak, jak, jak ten Mussolini nasz cymbał yy, pompatyczny, ale jak o tym mówić inaczej? No wypadałoby, żeby ten cały program to by było jedno wielkie pi, naprawdę. No. On wychodzi, on...
Nie, ale jeszcze raz, powtórzmy to.
Tak.
Jarosław Kaczyński, on się po, cała w ogóle retoryka Jarosława Kaczyńskiego teraz upadła. Bo wszyscy mogą, wiecie Państwo, on przez lata opowiadał, że jak dojdziemy do władzy, to, to będziemy, zwalczymy układ. Zwyciężymy z układem, pokonamy układ, wyczyścimy korupcję. Zamiast tego, szanowni Państwo, nie zlikwidowali żadnej patologii, która była, dołożyli swoje patologie, dużo groźniejsze. Szanowni Państwo, dopóki Polska, do dwa tysiące piętnastego roku Polska w rankingach korupcyjnych pięła się do góry, była państwem z coraz mniejszą korupcją. Od dwa tysiące piętnastego roku dwa trendy się pojawiły. Pierwszy trend jest taki, że zmniejszała się liczba, wolność słowa, spadła, Polska spadła z piętnastego na chyba docelowo gdzieś tam sześćdziesiąte któreś miejsce. Teraz od kilku miesięcy Polska pnie się do góry. Dlaczego się pnie? Wiecie Państwo, to jest kwestia nacisków na sądy. To znaczy sądy nie są już dziś tak naciskane po prostu jak były w tamtym czasie od dwa tysiące siedemnastego roku. Po prostu dziś na przykład zeznawałem, to jest, szanowni Państwo, jawny proces na procesie, który Michał Woś wytoczył Pawłowi Miterowi. Jest to, szanowni Państwo, pozew tak zwany S L A P, czyli klasyczny pozew, którego celem
Zaprawdę. <laughs> Pozew za prawdę.
jest, wiesz, no to po, po, pozew, wiecie Państwo, pozwa, pozwanie dziennikarza tylko za to, że wyraził opinię, iż minister Woś jest miernotą, no, bo to, to do tego się sprowadza. Czy, czy to już jest za mocno, czy można w ten sposób ocenić? No, szanowni Państwo, znaczy w mojej ocenie to sądy powinny tego typu pozwy wyrzucać po prostu od razu do kosza na śmieci. Jesteś po prostu osobą publiczną, musisz mieć grubszą skórę.
Jest krytyka po prostu normalna.
No to, szanowni Państwo, no to jest, ile my tu czytamy na temat siebie pod hasłem, że jesteśmy miernymi, ten, ten się jąka, ten tutaj mam nieumyte włosy albo coś.
Tak.
Jakbym chciał z każdym, szanowni Państwo, iść do, do sądu za coś takiego, no to no po co on poszedł? No poszedł po to, że zrobił to w czasie, w którym jeszcze rządził PiS i chodziło po prostu o wywołanie kosztów.
bo jego to nic nie kosztowało, a bo dostawali tę tą obsługę w ramach tego, co tam robili sobie, a każdy obrońca, to każda obrona w takiej sprawie to jest pięć, siedem, dziesięć tysięcy złotych. Może i się wygra tą sprawę, teraz jest dużo większa szansa niż za rządów PiSu, gdzie się sędziowie bali, ale podam Państwu przykład. No, broniłem się, to dzięki Państwa pomocy, mówię, nie, nie, nie odczuwałem tego aż tak bardzo, ale broniłem się w sprawie z Gmyzem pięć lat i szanowni Państwo, sąd mi dał dwa i pół tysiąca <laughs> zwrotu kosztów w procesie trzy instancji procesu karnego w sytuacji, kiedy ta obrona kosztowała mnie około dwudziestu tysięcy i no uważam, że to jest, że to jednak to, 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 to nie mogę zrozumieć tego, te, tych stanowisk sądów, które no nie obciążyły, bo to aż zachęca, szanowni Państwo, do zabawy tego typu pod hasłem yy, jeszcze pa, parę takich zwycięstw i, i wiecie Państwo, jak człowiek nagle ma tego typu spraw pięć, siedem, osiem z zarządów PiSu i oni do tego dążyli, no to, to krwawi i tak, tak robili z Pawłem, z Pawłem Miterem. Natomiast wracam do Jarosława Kaczyńskiego. To jest facet, który jest po prostu bezczelny. To jest tak samo jak on przemawia i szczuje na L G B T, należy mu przypominać, nie no chłopie, ale z czym do ludzi, no.
Przestań, no daj spokój, no tak.
No, no właśnie, to tak samo
Ja będę zaatakował miłośników psów, że, że, że psy hodują i trzymają w domu. No jak można trzymać duże psy w domu?
No i dobra, ale te, Tomek, ale teraz należy, ale teraz należy po prostu wprowadzić tą samą zasadę, że ilekroć wyskakuje z Pablo Rubcowym, to się pytamy, ale dobrze.
Nie wolno. Jak Wasin? To jak to z tym Wasinem było?
Ale, ale, ale jak się pan wytłumaczył z tym Wasinem? Ale dobrze, a jak tam byliście prywatnie, to co wy robiliście?
Tyle czasu, to jakby się załatwiali jedną, jedną wizytę.
Wiecie państwo, ja, ja, ja,
Dlaczego w takich intymnych warunkach? O co chodzi? Tak.
właśnie, bo wiecie państwo, ja od czasów, muszę przyznać, że od czasów, kiedy byłem nastolatkiem, to tak nie chodziłem do ludzi, do facetów do domu, do, do dziewczyn to już prędzej.
Nie, no,
Natomiast, no, szanowni państwo, my mówimy randki, my mówimy to celowo, dlatego że no, mamy pewną wiedzę na temat tego, co jest <laughs> w materiałach Agencji Wywiadu i uważamy, że wiecie państwo, gdyby...
w ten sposób odbywają się indywidualne szkolenia agentury.
Gdyby ale, ale gdyby
No tak to się dzieje. No, rozumiem, że w tym przypadku nie mamy pewności. No, tak się odbywają. Tu jest wysokiej rangi więcej niż agent, niż agent K G B i cykliczne, tak, tak długie spotkania na osobności z Jarosławem Kaczyńskim. Umawianie jednej wizyty Wałęsy.
ale przy, a czy, i jeszcze, ale szanowni, jaka jest koncepcja? Niech pan zobaczy, dlaczego to jest kłamstwo. Bo on twierdzi, że za wiedzą tego uzgadniał wizytę Wałęsy w Moskwie, ale uwaga, jednocześnie twierdzi, że kiedy został ministrem u prezydenta Wałęsy w kancelarii, to zawiesił te kontakty. To, szanowni państwo, coś tu się nie spina. Jeżeli był tam po to, żeby umówić wizytę Wałęsy w Moskwie, to w momencie, w którym pojawił się w kancelarii prezydenta, to powinien wzmóc te kontakty,
Intensyfikować, no dokładnie.
te kontakty, a nie je zawiesić.
No. Już nie mógł może, już, już nie mógł, już go bolało.
Serce, serce, serce oczywiście, serce go bolało, już nie mógł więcej.
Szanowni Państwo, no to
Nie mógł więcej przyjąć tej mm, wiedzy.
nie, no to prawda jest taka, że e, uznano, że z racji jego pozycji utrzymanie kontaktu z Wasinem może go narazić na kompromitację. Jak się okazało, polskie służby i tak na przełomie, ja muszę powie- powiedzieć, że polski wywiad z lat osiemdziesiątych był stawiany, tak był, był zaliczany do czwórki, piątki najsilniejszych wywiadów świata, która się w tym czasie mówiono o Związku Sowieckim, Amerykanach, Brytyjczykach, Izraelu i Polsce.
Izraelu.
I to była ta, to była wielka piątka wywiadów i, szanowni państwo, no jest ten materiał dotyczący Wasina i Kaczyńskiego. Są zdjęcia, są informacje, które się udało wywiadowi pozyskać i mam stuprocentową pewność, że gdyby istniały jakieś materiały, szanowni państwo, dotyczące spotkań Donalda Tuska z jakimś funkcjonariuszem Stasi, to byśmy nie dość, że oglądali pełną kopię tych materiałów wydrukowaną, odtajnioną po prostu przez całe osiem lat, po prostu od dobranocki, od świtu do zmierzchu i z powrotem. Szanowni państwo, no to ja powiem tak, to są rzeczy, których ja nie rozumiem. Nie rozumiem, wiecie państwo, nie rozumiem takiego podejścia. Mamy takich naprawdę gierojów, czyli po rosyjsku bohaterów czynu lustracyjnego z PiSu, którzy mają po prostu gigantyczne problemy lustracyjne sami ze sobą i te dokumenty są w służbach i jak rządzą, rządzą no, ta ekipa co obecnie, to ja się pytam, dlaczego by tego nie, nie załatwić, nie odtajnić, nie pokazać, jakimi oni są hipokrytami i nie strzelić po prostu im w taki... Tak.
Tak.
Druga, druga strona, gdyby miała taką, taką możliwość, po prostu nie zawahałaby się. I
Ziobro odtajniał, co chciał, wynosił jakieś informacje dotyczące możliwych zeznań na, na syna Donalda Tuska.
tak. I, a, a, a my się... A, a,
Wynosił to, po prostu przynosił.
pomówień, to wiecie państwo.
Pomówień, tak, tak.
Koleś, wiecie państwo, koleś niby zeznaje ileś tam miesięcy i, i wpada na pomysł o tym, że płacił łapówkę synowi Donalda Tuska po iluś miesiącach, po tym jak jego córka dostaje robotę w T V P. Szanowni państwo, e, przypominam, jest e, książka, nowa książka pana pułkownika Piotra Wrońskiego, Holub, e, jest, szanowni państwo, będzie wysyłana od przyszłego tygodnia. osiemset czterdzieści stron rozrywki, on to nazywa tą książkę fabularyzowanym podręcznikiem szpiegostwa, a ja mówię Państwu, że jest to dobra literatura, a Tomek mówi, że jest to też prywatna zemsta wkurzonego S B K. Szanowni Państwo, ja zaś po prostu zapraszam do lektury. Jest jeszcze książka Noce z Dudą. Szanowni Państwo, jest historia Ekspert w dobrych kioskach, w dobrych empikach, podobnie jak historia bez cenzury. A teraz Tomek o...
Panie Jarosławie, pan jutro po siedemnastej trzydzieści, ja teraz czytam, no Janku, posłuchaj, nie uwierzysz. Trybunał Konstytucyjny, który darzy się takim szacunkiem, dał głos. Hał, znaczy nie, przepraszam, Beniu Busiu, wy to macie mądry głos. I dał głos tak. Trybunał Konstytucyjny zdecydował o Komisji do Spraw Pegasusa. Jak, mi się, jak myślicie Państwo, nie, nie zakładam się, bo zgadniecie od razu. Trybunał Konstytucyjny zadecydował, że powstanie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa było niekonstytucyjne. Wniosek w tej sprawie w marcu złożyli posłowie czy Prawa i Sprawiedliwości. Czyli rozumiecie Państwo? Niekonstytucyjne. Nie ma Komisji do spraw Pegasusa. A co to znaczy? Bo to nic nie zmienia oczywiście. To znaczy to, że komisja już chyba teraz, po tych interwencjach do pani, pani Agnieszko, że pani nie siedziała na tych materiałach, bo to niewygodnie, musi pani już dawać te wszystkie rzeczy i komisja no, za chwilę będzie już działać bardzo mocno. Mówię do pani szefowej C B A. Dlatego teraz jedzie straż, po... nie no, straż to też jest dobra instytucja, przepraszam was chłopaki, no u was zaczynałem. Nie no, jedzie, jedzie jakiś, jedzie jakieś, jak, jak, jakieś pogotowie Jarosława Kaczyńskiego i pani Julia zdejmuje fartuch, rzuca ten obiad i wychodzi, mówi nie, komisji nie wolno, ma się nie zbierać. Ja pytam się, kiedy ma się Trybunał nie zbierać? Kiedy wy uznacie w końcu normalnie, że po prostu zabierzecie im pieniądze i zamkniecie im tam na furt, na, na, na kłódkę tą furtkę, żeby tam nie weszli już. Po prostu zróbcie tak. Niech oni sobie w domu to ogłaszają, że wszystko jest niekonstytucyjne. Niech sobie robią co chcą. Tylko dlaczego za naszą kasę?
Ja cały czas mówię, dlaczego nie, dlaczego my, dlaczego oni, dlaczego oni jeszcze cały czas mają, mają wejście do Trybunału Konstytucyjnego?
Dokładnie, prawda? No, ja pytam się, no przecież to trzeba zamknąć, zamknąć, to, zamknąć to na klucz i powiedzieć do widzenia, do sądu.
I wyrzucić.
Tak, tak. A pani do baru, proszę bardzo, do widzenia. No tak, tak. Tam jest sobota.
No, a Jarosław, a Jarosław do więzienia, szanowni Państwo.
Do więzienia, do widzenia. Hmm.